Dzień dobry, witam Państwa na osiedlu Ługi w Jarocinie. Chciałbym przedstawić Państwu nasze plany na ten rok inwestycyjny na tym osiedlu. I tak, w tym roku zamierzamy wykonać trzy ulice. I będzie to ulica Brdowa, Lipiec, Wrzesień, to jest 519 metrów drogi. Kolejna ulica to Kurpiowska, 170 metrów w wrześniu i w październiku. Tutaj ta ulica zostanie wykonana. I kolejna ulica to Odrzańska, to jest końcówka tej ulicy, która została do wykonania. I tutaj 136 metrów drogi planujemy wykonać w październiku. Także gratuluję mieszkańcom Ługi, to rzeczywiście wyjątkowy rok w ramach Funduszu Budowy Dróg Gminnych, naszego gminnego. Pieniądze pochodzą 100% z budżetu gminy i życzę Państwu, żeby ta droga jak najszybciej powstała i abyście mogli Państwo się z tej drogi cieszyć. Dziękuję.